Mówić. Moje takie pytanie, jak powstały te obrazy? Dlaczego taki temat? Można
To znaczy tak, ta wystawa zawiera cykl dyplomowy, który zrobiłam na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. Na ten cykl składa się dyplom z malarstwa i dyplom dodatkowy z grafiki. Ogólnie cykl dyplomowy jest związany z tematem wampiryzmu i demonów śląskich. Jak długo? No przeważnie jeden obraz zajmuje mi od 4 do 7 miesięcy, czasami nawet dłużej.
No to dosyć długo.
No, wymagają po prostu bogatego warsztatu, inaczej nie byłoby tego efektu i dlatego to tak trwa. No do tego wiadomo, jest to technika olejna, schnie bardzo długo olej, nawet podobno 40 lat. <laughs>
O! To nie wiedziałem.
Tak, i jest coś takiego, że podobno... Ja w ogóle jak robiłam dyplom, to obrazy były jeszcze mokre, one jeszcze sobie dalej schły. Że tak powiem, ten olej był bardzo miękki, jeszcze można było nawet bardzo łatwo uszkodzić taki obraz.
Który taki najbardziej pani się podoba? O.
Wszystkie mi się podobają, wszystkie kocham równocześnie.
A który taki ulubiony? Bliski sercu, właśnie, dokładnie.
Wie pan co, ja w każdy obraz wkładam tyle serca, że jest mi ciężko.
Ja wierzę. Oczko w głowie.
No to ja bym tu musiała parę wymienić.
To zapraszam do pokazania.
To jest ten, ten, ten i ten. Te wszystkie tutaj to są.
Mam taką propozycję, żeby może wybrać jeden i tak skupić się bardziej na tym.
Wybrać jeden, tak? Ciężko jest opowiedzieć o jednym obrazie, bo to jest cykl i one się bardzo łączą. Do tego nie dawałam w ogóle nawet tytułów na każdy obraz. Tak, bo tytuł by też troszeczkę odbierał interpretację i chciałam, żeby po prostu łączyły się bardzo w tym jednym temacie.
Mhm.
A czy trudno jest tworzyć takie rzeczy?
Bardzo trudno jest stworzyć. Bardzo trudno jest stworzyć teraz coś, co będzie nowe, bo powstało już bardzo wiele rzeczy. I myślę, że rola artysty w ogóle w aktualnych czasach jest bardzo ciężka, jeżeli naprawdę chce coś osiągnąć, bo sam cykl tworzenia w ogóle, zanim zacznie się malować taki obraz, no jest ciężki w ogóle, żeby znaleźć ten pomysł w sobie.
Czy jest
Tak długo. Ja w ogóle miałam takie, już teraz jak właśnie prawie tam robię. Nie wiem, może niech pan zadaje jakieś pytania, bo może wtedy będę wiedziała, co powiedzieć. To wyglądało tak, że wstawałam 5:00, 6 rano, no i do 12 wieczorem byłam wstawała. Dzień w dzień. Ja nie miałam, ja nawet jak chora byłam, gorączka czy nie gorączka, to się robiło. Mama mnie krzyczała, że mam do łóżka, już nie wygram. No i to wyglądało tak, że 4 dni w tygodniu malowałam obrazy, a 3 dni w tygodniu zajmowałam się techniką i pisaniem pracy, bo jeszcze pracę musiałam napisać. No i właśnie ja teraz strasznie ubolewam, bo poświęcając cały swój czas, dzień w dzień przez rok, stworzyłam tylko 7 obrazów. Tylko właśnie tylko teraz. A no teraz jak myślę, że teraz sobie kombinować, żeby jakoś życie sobie ułożyć i mając na to mniej czasu, to aż się boję, że skończę z jednym obrazem na rok. To mnie przeraża po prostu.
Się chce zająć tym właśnie coś jeszcze
Ja się rozumiem.
Mnie zainspirował. Nie wiem.
No więc w tamtym obrazie podoba mi się, jak tutaj artystka znakomicie operuje barwą. To jest dla mnie niesamowite w tym obrazie. To jest na pewno przedstawienie, które tak naprawdę wnętrze, które nie istnieje. Powstało chyba w wyobraźni artystki. Natomiast to, w jaki sposób ona to przedstawiła, że to jest tak bardzo rzeczywiste i naturalne, to chyba tylko dzięki temu, w jaki sposób właśnie operuje barwą. To, żeby zestawiać na przykład róż z zielenią, to, żeby w partiach cienia było aż tyle kolorów, to jest chyba najbardziej niesamowite w tym obrazie. To, że to nie jest malowane ze zdjęcia, to jest wnętrze, które sobie kiedyś tam wyobraziła, natomiast my mamy wrażenie realności zupełnej, zupełnej realności. To mnie zainspirowało. Ja bym tak nie potrafiła, dlatego ten obraz najbardziej, no, największe wrażenie.